Witam Cię serdecznie. Kolejne zadanie z matematyki. Tym razem mamy trójkąt prostokątny i kosinus, czyli po prostu trygonometrię, tak? Treść naszego zadania to w trójkącie prostokątnym ABC przeciwprostokątna AB. To jest przeciwprostokątna, dlatego tu sobie napiszę A, tu sobie napiszę B, a tu sobie napiszę C. Nie ABC, tylko tu ma być AB, tak? Bo to jest przeciwprostokątna. Ma długość 2,5. No to 2,5. Ok. A kosinus kąta przy wierzchołku B, czyli kosinus tego kąta, skoro jest przy wierzchołku B, to nazwijmy go sobie beta, wynosi 0,8. Kosinus beta równa się 0,8. Wskaż długość przyprostokątnej BC, czyli tego szukamy. Zgadza się? Wskaż długość przyprostokątnej BC. Ok. W jaki sposób to zrobić? No, dość prosto, bo mówię, to są funkcje trygonometryczne, więc jak ktoś pamięta, co to jest kosinus, to zrobi je bez problemu, ponieważ kosinus kąta beta teoretycznie to jest stosunek, czyli kreska ułamkowa, przyprostokątna leżąca przy kącie, a więc przy kącie beta przyprostokątna to jest x, do przeciwprostokątnej, a więc do 2,5. Ok? Ja to swego czasu tłumaczyłem troszkę inaczej, że skoro sinus jest w nazwie, to przeciwprostokątna, czyli to 2,5 musi lądować do mianownika, a skoro jest kosinus, więc jest na początku ko, to zawsze bierzemy do licznika przyprostokątną przy kącie. Tak? Więc dlatego jest x. Ok. No to wiemy, że ten kosinus beta jest równy 0,8, a więc zamiast kosinus beta mogę podstawić 0,8 równa się x przez 2,5. Pomnożymy sobie przez mianownik, czyli przez 2,5. 0,8 razy 2,5 to jest 2. I to kończy nasze zadanie. B równa się 2 i odpowiedzią jest B. Więc trzeba było narysować, dobrze zaznaczyć trójkąt, bo przeważnie jest A, B, C i wtedy są problemy, a to przeciwprostokątna miała być AB, czyli to. No i zwykły kosinus i tyle. Także bardzo podstawowe zadanie z trygonometrii. I tyle. Dobra, jakby coś, jakbyś chciała się dowiedzieć, w jaki sposób właśnie zapamiętać te sinus, cosinus, tangens, cotangens w łatwiejszy sposób, to daj mi znać, nagram o tym film i pokażę Ci, nie ucząc się tych wszystkich definicji, łatwo się to ogarnąć i nauczyć się. Ale to czekam na komentarz. Dobra, na razie trzymaj się, cześć.